Także, no właśnie, Jezus przyszedł, jeśli się czyta Ewangelię takim bardziej krytycznym okiem, to Jezus przyszedł do Izraela, jako prorok Izraela, jako spełnienie tych obietnic wobec Izraela.
Mhm.
No i gdzieś tam dopiero potem, na koniec Ewangelii, pojawia się ta, ta myśl, że, żeby włączyć również ludzi z innych narodów do tego. Ale Jezus wielokrotnie, to jest, to jest też ciekawe zagadnienie stosunku Jezusa do pogan. Kiedy przychodzi do niego Syrofenicjanka, Greczynka, chce, żeby ją uzdrowił. Jezus mówi do niej, nie zabiera się chleba dzieciom i nie daje się psom. Ergo, nie Żydzi, według Jezusa, według tego Jezusa w, w tym opisie ewangelicznym, to jest Hamarek, jeśli dobrze pamiętam,
Nie kwalifikowali się jako.
nie kwalifikowali się nawet to określenie psy, prawda? No, nam się wydaje dosyć obraźliwe, prawda? I teraz Jezus w innym miejscu mówi, przyszedłem tylko do zagubionych owiec Izraela. Więc tak jakby cały czas podkreśla tą misję Izraela do Izraela i, i w zasadzie no, nie próbuje założyć nowej religii. O tak. I teraz w pewnym momencie po śmierci Jezusa zaczynają się, no oczywiście ten ruch się rozszerza i też trzeba pamiętać, że ten ruch był w dużej mierze żydowski. To byli Żydzi. Pierwsze kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy, nie wiem jak to policzyć, ale na pewno kilkadziesiąt tysięcy to byli Żydzi. Dopiero potem gdzieś tam na horyzoncie pojawiają się poganie.